Pierwsza konferencja prasowa 46. Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni.
To już 17. edycja wydarzenia, które towarzyszy festiwalowi, a mianowicie Gdynia Dzieciom. Gdynia nie od dzisiaj kocha dzieci, nie od dzisiaj kocha film. To jest doskonałe połączenie. Edukujemy najmłodszych widzów, którzy od swoich wczesnych lat uczą się, że w kinie jest przygoda i w kinie trwa poszerzanie wyobraźni, a później zostają z tym uczuciem i stają się wiernymi widzami Festiwalu Filmów Fabularnych.
W tych filmach zawsze myślałem o tym, żeby pokazać, dlaczego wydarzyło się tak, jak się wydarzyło, realizując je, rozmawiając z aktorami, tworząc postacie i też tworząc scenariusz do pewnego stopnia, jak w ostatnim przypadku, bo jego autorem jest Wojciech Tomczyk, którego z nami tu nie ma. Za każdym razem przeprowadzałem na sobie taki eksperyment wyobraźni, wyobrażając sobie siebie z moim wszystkim, z moją rodziną, z moimi ruchomościami i nieruchomościami. Co by było, gdyby znowu trzeba było zachować się przyzwoicie.
Kiedy rozmawialiśmy na początku o tej postaci, o filmie, zaciekawiło bardzo jedno stwierdzenie, które usłyszałem od reżysera. To znaczy, że nie opowiadamy tutaj o bohaterze, tylko opowiadamy o człowieku, który podjął jedną decyzję, a potem musiał podjąć szereg kolejnych decyzji, których nie wiadomo nawet, czy zakładał wcześniej, że stanie przed takimi wyborami. I to było bardzo ciekawe, że ratując tonącego, no wkręcił się w historię, która stała się jakoś bohaterska w swojej wymowie, a tak naprawdę musiał podejmować kolejne decyzje, kolejne kroki, które były konsekwencją wzięcia odpowiedzialności za czyjeś życie.
Korzystaliśmy z wielu inspiracji, które nie odwoływały się bezpośrednio do jakiegoś wielkiego kina kostiumowego, a bardziej do filmu dokumentalnego czy jakichś takich prostszych środków inscenizacyjnych. Ale wydaje mi się, że przez to połączenie przyrody, bohaterów, energii aktorów udało nam się opowiedzieć jakąś wzruszającą historię bez całego tego rozbuchania inscenizacyjnego.